Witam wszystkich bardzo serdecznie. W drugim dniu naszego pobytu w Backrooms. Jesteśmy w tej oto ciemnym miejscu, gdzie ostatnio byliśmy. No i cóż, staramy się znaleźć wyjście z tego poziomu. No, wędrujemy dalej. Nie wiem, co nas może tutaj spotkać. No, mapa nam nic nie pokazuje de facto. Więc no, błądzimy po poziomie zero. Ciągle idąc, no na południe idziemy, jakby to pokazuje na minimapa, więc no trochę może ta minimapa jest e, oszukańcza, ale możecie sami napisać. To wtedy ją po prostu ewentualnie wyłączę, chociaż mnie to jest tak ciekawiej. Nie wiem, no sześć metrów jesteśmy od miejsca, gdzie zaczęliśmy. Jak na razie no nic nie znaleźliśmy, no jak na razie backroomsy są dosyć spokojne. Więc no, co może przesunę, mamy te rzeczy, by zrobić bazę, e, jakiś przyczółek. Nie niszczymy oczywiście, nie chcę tutaj niszczyć zbytnio, żeby nie było. Okej, dziwna ściana, taka ciemniejsza mi się wydaje. Ale dobra, no co, no idziemy, nie? Mógłbym, mówię, nie chcę biegać, bo trzeba oszczędzać surowce. Nasze zasoby nie są nieskończone. Mamy zrobić farmy, mamy i te, mamy zbroję jakby co. Mm, tu mamy, no, trochę jedzonka mamy, nie? Mamy nawet jabłek trochę złotych jako ostateczne jedzenie. Ale dobra, tam też część zostawiliśmy, pewnie już się zdespawniły te rzeczy, ale dobra. Idziemy, szukamy tej windy. No jak na razie nic nie znajdujemy. Okej, mamy ślepy zaułek, więc musimy iść w tą stronę może teraz. No, patrzymy, no. I ile damy radę zwiedzić w ciągu drugiego dnia w Minecraftowych Backrooms. No ale dobra. Może w końcu znajdziemy jakąś windę, inny poziom. No, nie chcę się osiedlać, tak jak powiedziałem. Nie chcę tu osiedlać ze względu na to, że nie jest to przyjazny poziom. Nie ma tutaj żadnych zasobów. Poziom, który mógłbym się osiedlić, to jest poziom pierwszy. Jak tam do niego dotrzemy, to tam, tam można się osiedlić. Fajne, już jakieś można surowce znaleźć. Poziom trzeci, no nie. Poziom drugi, czyli no Electrical Station, no to tak średnio przyjazny to jest. Hej. Zamurowane. To tak było? Nie wiem. E, bym się śmiał, jak się okaże, że na cały ten świat wygenerowała się jedna winda i ona gdzieś jest, nie? Ja tu błądzę i nie znajdę. I będę tak tutaj siedzieć wieczność w tych backroomsach. No zobaczymy, ile nam to zajmie. Się boję, kurde, tutaj jest tak żółto, jestem sam. Nie mam żadnego towarzysza. Sam tu trafiłem. No ale cóż, zdarza się, nie?
Właśnie no. No klipowałem i tutaj wy- wylądowałem, nie? Nie, nie, nie mam poczucia czasu, nie wiem, czy to jest dzień, czy noc, backroomy. Teraz tutaj już znowu ściana, dobra, to jakieś takie wąskie przejścia. Windy nadal nie ma. Nie ma windy, czy schodów, nic. Jakieś dziwne pomieszczenia się na mapie pojawiają, ale są ślepe zaułki, jak widzę. No ale dobrze, może bardziej bym poszedł w tą stronę. Na wschodu nią. Backroomsów na wschód. Chociaż nie powinien być tutaj. Nie powinien być tutaj w ogóle tej minimapy, jak mówię. Powinien wiedzieć, gdzie jest wschód, północ, południe, po prostu nie wiem, gdzie jestem, nie, więc... No cóż. A coś tam myślałem, że myślałem, że już coś tam pojawiło na minimapie. Już miałem takie nadzieje, że coś tam jest. Jak na razie to widzę tylko jedne i te same korytarze. Bez żadnego wyjścia. Kolejny ślepy korytarz. Dalej nic, nie? Najgorsze. Uuu. Czegoś takiego się nie spodziewałem. Mamy tu krzesło. Ja nie mogę zniszczyć, co jest dziwne. Czy stół mogę zniszczyć siekierką? Ja mam, mam dwa miecze w sumie. Nie wiem, po co mi dwa miecze, ale nie mogę, patrzcie. To jest niezniszczalne, patrzcie. Tego też nie mogę tym zniszczyć. Kurde. Mógłbym zrobić, zrobić nawet bazę, nie? W miejscu. Punkt wypadowy. I nie wiem. Nie, idziemy dalej. Idziemy po prostu dalej przed siebie. Licząc, że coś znajdziemy, nie? Na razie no to kompletnie nic tu nie ma. W tych backroomsach. Nie ma wyjścia. My tu błądzimy. W końcu będę musiał się zatrzymać, by odpocząć. Bo nie mogę tak iść bez przerwy.
W końcu będę musiał odpocząć, to się zbliża powoli, moje siły się kończą. Ale dobrze. Po prostu idziemy dalej. Przed siebie, nawet na minimapie już nie pokazuje nam tego waypointa, jesteśmy tak daleko. Odeszliśmy już. Trudno w tym wypadku. Ciągle idziemy de facto na południe, taki południowy wschód i się trzymamy. Ale nic innego tutaj nie ma. Żadnej windy. Nic. Ślepy zaułek. Ciemność ponura. O, też coś ślepym zaułkiem. My tutaj. O, są takie światełka, nie wiem. No dobrze, no chyba pora by odpocząć, więc tutaj z wami się pożegnam. Tutaj muszę niestety odpocząć. I to by było na tyle w tym dniu drugim w Backrooms. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie dzieje się nawet nic ciekawego, nic nie odnaleźliśmy. Chodzimy tymi korytarzami, żadnych przeciwników nie znaleźliśmy również. No ale cóż, mam nadzieję, że coś w końcu znajdziemy w następnym dniu. Więc cóż, do zobaczenia. Na razie.